Tysięcy. Nie powiem, ale jest moc. Łukasz, Mirosława i Marcin. Początek bitwy blindy. Ładnie. W ogóle bohater ma taki zestaw, który muszę powiedzieć, że ja też proponowałbym na Skorpiona rozważyć, czyli zestaw pod celność, D P M, ale i kamuflaż, bo wiemy doskonale, że największą wadą Skorpiona jest, no chyba bardziej niż nawet opancerzenie, kamuflaż. To jest największy problem. On się bardzo świeci i cichy układ sprawia, że Skorpion nabiera całkiem sensownego maskowania. To jest bardzo, bardzo fajne. Pyk. Mało goldowych, cztery sztuki tylko. Nie przygotowałeś się tutaj bardzo pod takie bitewki, ale na szczęście dużo papierów jest poza B Z-tą i tym T N H. Są dropy, tak, są kotelek. Pyk, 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 pięknie, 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 pięknie. A w bok powinno wejść bez golda nawet. Oho. To tłumaczy, jak imponujący wynik może nagle powstać. tysiąc dziewięćset, takie tam. tysiąc dziewięćset. Oho, Mirosława, budzik tutaj. No niestety miała krótszą od ciebie bitewkę. Prawie cztery i pół tysiąca, ale jeszcze daleko do fajnego wyniku.
B Z, to jest twarde dziadostwo. Ktoś pomyśli, ma farta, wysadził. Heh, kolega ma farta dalej teraz podpalił. Ty chyba te pociski to masz jakieś ulepszone. Jakieś kurka z ekspoz- eksplozjami podpalające. Piroman się znalazł. No naprawdę. Niebezpiecznyś. Ale wchodzi nawet po wieży tego T sto trzy. I tym sposobem już prawie mamy sześć koła. A były blindy, więc nie wiadomo, czy może nie jest więcej. Ale trzeba bardzo uważać na B Z, bo pff, ona za osiemset potrafi strzelić w Skorpiona. Wchodzi jak masełko w su. Niepokojące może być te T trzy cztery sto tutaj z klasztoru. Atom, trzymaj się, papa Atom. Dlaczego to T trzy cztery jest niebezpieczne? Nie dlatego, że strzela po dwieście pięćdziesiąt, tylko to może być taki efekt domina. Yy, tutaj yy, T trzy cztery wyświetli, stamtąd S M V. O! O, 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 to jest bardzo duży problem. On ma magazynek. Albo i nie ma, nie wiem. Jest wersja z magazynkiem i bez magazynka. Nie rozumiem tej bezety. Nie wiem. Co ta bezeta zrobiła w tym momencie? Miała ciebie i K W pięć. I wybrała K W pięć. No masz Skorpiona tyłem <laughs> i walisz K W pięć. Jak obstawiam jutrzejszy mecz, no że wygra Hiszpania. Nie jestem fanem reprezentacji Anglii. No i byłeś teraz szybszy od Bezety.
No i oczywiście klątwa Harry'ego Kane'a musi trwać wiecznie. Harry Kane nie może zdobyć żadnego tytułu. <laughs> Jego klątwa trwa.
Master Jegi, wszystkiego najlepszego, młody człowieku, buźka mrugająca, okiem, poproszę o rangę V I P, klan już mam P W K.
<laughs> Master Jagi, dziękuję bardzo. P W K, V I P, ogarniemy.
Nick What taki sam jak tu dwadzieścia pięć złotych.
Nie no, akurat z tą klątwą, no to niech się kurde przełamie, ale nie żeby jutro. Bo reprezentacja Anglii słabo gra na farcie. To lepiej, żeby nie wygrali. Lepiej, żeby wygrał ktoś, kto naprawdę dobrze gra w piłkę. Zawsze niech wygrywa ten, kto dobrze gra, a nie ten, kto udaje, że gra. Oni udają bardziej. Lubi jak wygrywa piękną futbolu, można tak powiedzieć. Hiszpania gra piękny futbol, więc jak grają pięknie, nie gra, niech wygrywają. Kiedyś taka była Brazylia. Brazylia grała bardzo widowiskowo, jak Ronaldinho grał, Kaka. No teraz to Brazylia to już zupełnie inna Brazylia. Ale tamtą starą Brazylię to się pięknie oglądało. Mistrzostwa w Korei. Zawsze najbardziej lubiłem oglądać mecze Brazylii, bo grali po prostu przyjemnie dla oka. Ale tej nowej Brazylii już mniej. Z Neymarem i tak dalej. Jeden błąd i może być porażka. Jeden błąd. osiem tysięcy czterysta. Ten gościu ma tylko sto pięćdziesiąt dziewięć H P. Jest do nas bokiem wieży. Dostaje bombę. Czwarty frag. osiem i pół tysiąca na liczniku. Ale... Ale, ale, ale... Bohater trafił na ślepo. Co daje nam dziewięć tysięcy siedemdziesiąt osiem uszkodzeń. Ponad dziewięć tysięcy damage'a, dwa tysiące ponad bazowego expa. Fenomenalny wynik. Sosnowy tylko Anglia. O ty kurka wodna! No nie. Wybrałeś czeskiego meda? No, tylko jest bardzo słaba ósemka w tej linii, panie Code Black, na to się przygotuj.
Bitwa dziesięć na dziesięć, fajny blind na początku tam wszedł. No na pewno nic dodać, nic ująć, grałeś i się to super oglądało, to wysadzenie w T N H też zrobiło robotę.